No na pewno ciężki mecz pod względem fizycznym, bo, bo za nami yy, wczoraj dwie jednostki treningowe, w tym siłownia, więc na pewno yy, no, świeżości dzisiaj nie było, ale, ale no, takie są te mecze w okresie przygotowawczym, że trzeba je po prostu wybiegać, yy, gdzieś tam realizować założenia taktyczne i myślę, że yy, mogło być lepiej, ale na pewno cieszy to, że nie straciliśmy dzisiaj bramki i nie pozwoliliśmy rywalowi na zbyt wiele sytuacji, bo to, to było przede wszystkim nasze, nasze zadanie na dzisiaj.
A twoje zadanie jako napastnika to strzelanie bramek, z L K S-em niewiele zabrakło, dzisiaj już do siatki trafiłeś.
No na pewno, każda bramka cieszy, ta strzelona dzisiaj w meczu towarzyskim również i, i oby ich wpadało jak najwięcej w następnych meczach.
No i ta rywalizacja o miejsce w ataku będzie ciągle nabierała rumieńców z każdym kolejnym tygodniem?
<laughs> No myślę, że tak, mam nadzieję przynajmniej, że, że do, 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 do pierwszego meczu ta rywalizacja cały czas będzie trwać i, i niech to będzie problem dla trenera, a nie dla nas napastników.
A jak oceniasz do tej pory ten okres przygotowawczy? Jak się czujecie? Jak to wygląda?
No na pewno ciężko, ale to każdy okres przygotowawczy jest ciężki, więc nie ma co narzekać, ale myślę, że wszystko idzie zgodnie z planem i, i idziemy cały czas do przodu.
No i chyba fajnym sprawdzianem będzie niedzielny mecz z Górnikiem Łęczna.
No na pewno, mecz z ekstraklasową drużyną zawsze to jakieś fajne wyzwanie, tym bardziej, że oni już są na takim etapie, że to będzie dla nich próba generalna, więc na pewno będą w dobrej dyspozycji i będziemy mogli się z nimi zmierzyć.